Oficerowie i kontraktowcy będą odmawiali wojny, nie będą walczyli. Żołnierz Federacji Rosyjskiej opowie, opowiada o zamiarach swoich kolegów pojechać, ucie, uciec z wojny.
У нас пехота пятнадцатого числа,
Nasza piechota piętnastego, oficerowie i kontraktowcy zbierają się spierdalać stąd i będą tam broń zostawiali.
офицеры и контрактники собираются идти за Баском и оружие складывать там.
Będą rezygnowali.
Будут отказываться дальше воевать
Пехота?
Nie będą już
после пятнадцатого.
И чё, и чё с ними будет?
walczyli dalej po piętnastym. I co z nimi, i co z nimi będzie?
Да ничего не будет.
No nic nie będzie.
Если вся пехота так, то, мне кажется, тут забьют все на это.
Jeśli cała piechota tak się zachowa, wydaje mi się, że oni to oleją i tyle.
Кстати, вчера мама, этот, у мамы на работе, там девочка, у нее этот муж в Балтийске служит.
Między innymi wczoraj u mamie w pra- u mamy w pracy ten, tam dziewczynka, u niej o, mą, jej mąż odbywa służbę w, w Bałtyjsku.
Угу.
Вот, и вот сказала, что с Балтийска набрали людей, вот скоро отправляют.
Tak. I powiedziała, że w, w Bałtyjsku zebrali ludzi i za niedługo wysyłają.